Witam serdecznie, jak to mówią moi drodzy, zapraszam na unboxing wzmacniacza sygnału Wi-Fi marki T P-Link, model T L W A osiemset pięćdziesiąt R E. No, pokaż kotku, co masz w środku.
No i co, no pa, pajac jeden.
Jak tu się do tego dobrać?
Nazne.
Masakra.
Pokaż. No to samo.
Żeby tutaj niczego nie uszkodzić.
Nie.
O, wysuwamy jedno pudełko, mamy drugie pudełko.
Do dużego.
Trzecie pudełko. A w środku trzecie pudełko? Nie. Coś zapakowane jak telefon. Cała masa papierków, płytka do konfiguracji, pewnie instrukcja, jakieś karty gwarancyjne. Zobaczmy samo urządzenie. Kabelek do konfiguracji przez LANa. No i urządzenie. Niewielkie, skromne. Proszę zobaczyć. Konfigurację pokażemy w następnym filmiku.